Cześć, witajcie na moim kanale. W latach dziewięćdziesiątych w wielu polskich domach królował Pegasus i była to najpopularniejsza konsola w tamtym czasie. Najpierw był to model M T siedem siedem D X, dokładnie taki jak widzicie tutaj, potem model I Q pięćset dwa. Wraz z tą konsolą do Polski zaczęły napływać gry i składanki. Jeśli chodzi o składanki, to dla mnie zdecydowanie najlepszą była Złota Piątka. Pięć naprawdę fantastycznych gier, ale nie wiem, czy wiecie, że zanim pojawiły się one na składance, były sprzedawane w Polsce oddzielnie i są to dzisiaj prawdziwe białe kruki. W tym odcinku właśnie pokażę Wam swoją kolekcję gier ze składanki Złota Piątka. Będzie to super okazja, żeby powspominać te gry. Pokażę Wam oczywiście gameplaye i tylko liczę na Wasze komentarze. Dajcie koniecznie znać, która z tych gier była dla Was najlepsza z tej składanki i jakie macie wspomnienia właśnie związane ze Złotą Piątką i Pegasusem. Także zaczynamy! Pierwsza gra to Micro Machines, czyli wyścigi resoraków. Uwielbiałem tą grę i tak jak mówiłem na początku, zanim pojawiła się w Polsce Złota Piątka, to właśnie gry były sprzedawane z tej serii oddzielnie. Dzisiaj to są prawdziwe białe kruki. One były wydane w kartonowych boksach. Wiadomo, że papier nie jest zbyt odpornym materiałem, więc do dzisiaj przetrwało ich naprawdę w takim stanie, jak widzicie, niewiele. Złota Piątka już była wydawana w opakowaniu plastikowym, co sprawiało, że była dużo, dużo bardziej trwała. Jeśli chodzi o te wydania, to one są właśnie w takich pięknych kartonowych boksach. Zobaczcie, naprawdę wygląda to bardzo fajnie. W środku mamy takie plastikowe wytłoczki i znajduje się tutaj cartridge. Zobaczcie, tak wygląda właśnie cartridge Micro Machines. Mamy tutaj stół bilardowy i instrukcja w języku angielskim. Tutaj też jeszcze powinien być plakat, którego akurat w tym zestawie nie ma. Ja akurat Micro Machines bardzo, bardzo lubiłem. Jest to jedna z moich ulubionych gier z tej składanki. Szczególnie pamiętam tryb grając na dwie osoby. Było bardzo dużo zabawy i, i świetnie się w tą gierkę grało wieczorami. Była też trudna. Potem szczególnie im dalej te plansze, to było coraz trudniej. Mi się udało przejść Micro Machines, co jest nie lada wyczynem, uważam. Także tak to się właśnie prezentuje. Te kartridże nie były też jakoś mocno popularne, ponieważ w dziewięćdziesiątym piątym roku taka gra oddzielnie kosztowała trzydzieści pięć złotych, gdzie za sześćdziesiąt dziewięć złotych można było kupić już Złotą Piątkę. Także naprawdę zdecydowanie bardziej opłacało się kupić tą składankę. Dodatkowo była taka promocja Bobmarku wtedy, gdzie konsola sama Pegasus I Q pięćset dwa kosztowała sto piętnaście złotych, a w zestawie właśnie ze Złotą Piątką można było ją kupić za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych.
No biorąc pod uwagę fakt, że średnia pensja wtedy w Polsce to było nieco ponad siedemset złotych, mówimy o roku dziewięćdziesiątym piątym, czyli już po denominacji, kiedy przestaliśmy być milionerami, to naprawdę Pegasus i Złota Piątka była takim produktem osiągalnym i też myślę, że temu zawdzięcza swoją ogromną popularność. Czyli mamy Micro Machines. Tutaj dodatkowo jeszcze Wam pokażę, w Złotej Piątce oczywiście była instrukcja w języku polskim. Bardzo śmieszne są te tłumaczenia, naprawdę można się dzisiaj przy tym trochę pośmiać, ale to i tak było coś luksusowego, bo gdzie do Pegasusa, do gier na bazarach były dawane instrukcje? Nie były po prostu. Więc tutaj tłumaczenie po prostu jest Micro Machines, to jest Micro Machines. Następna gierka to Big Nose the Caveman. I tutaj zostało to przetłumaczone właśnie w tej instrukcji Jaskiniowiec Wielki Nos. Też gra, która miała bardzo, bardzo fajną grafikę. Platformówka. Tutaj też mam wydanie kompletne. Czyli mamy kartridż z grą. Zobaczcie, tak wyglądał ten kartridż solo. Tak się pięknie, pięknie prezentował. W ogóle te kartridże od, od Bika, bo to firma Bik na Tajwanie właśnie produkowała, w porównaniu do tych kartridży bazarowych były od razu, dawały taki efekt luksusu. Pięknie odlany plastik, zaokrąglone rogi. Sprawiało to wrażenie naprawdę produktu luksusowego. I do dziś jak się weźmie do ręki taki kartridż, a kartridż bazarowy, to czuć naprawdę różnicę. Tutaj mamy instrukcję obsługi i mamy też informację właśnie, że to właśnie Codemasters wydał tą grę, a dystrybucją zajął się Camerica. To też taka ciekawa historia była, ponieważ Codemasters nie było stać na bardzo drogie licencje, jakie trzeba było płacić dla Nintendo i nie wydawał oficjalnie gier na N E S-a. Za to firma właśnie Camerica w Ameryce zajęła się produkcją takich kartridży, już można powiedzieć zhakowanych, które obchodziły te zabezpieczenia Nintendo i wydawała właśnie gry Codemasters. A produkcję tych kartridży właśnie zlecała na Tajwanie firmie Relatech, albo znanej też jako Big. I tak właśnie trafiła do nas właśnie złota, złota piątka. No bo wiadomo, że Pegasus trafił do nas z Tajwanu. Ale tyle, tyle ciekawostek, jeśli chodzi o, o Pegasusa ogólnie. Czyli mamy Big Nose the Caveman. Akurat to była bardzo dobra gierka, ale przy tych innych na Złotej Piątce dla mnie to nie była, nie była, nie była w topie. Pamiętam, że był taki sklep gdzieś, gdzie można było też kupować, kupować różne bronie i były takie też etapy, to pamiętam, gdzie nasza maczuga zamieniała się w wirnik helikoptera i można było latać. To gdzieś tam utkwiło mi w pamięci. Czyli Micro Machines, mamy Big Nose the Caveman. Potem mamy Big Nose Freaks Out i tutaj tłumaczenie jest, no to jest dobre tłumaczenie, Jaskiniowiec Wielki Nos złości się.
I tutaj już mamy dużo dynamiczniejszą platformówkę, trochę taką na wzór Sonika zrobioną i naprawdę ta gra pokazywała, że programiści z Codemasters naprawdę zrobili fajną, fajną robotę. Jak na osiem bitów to naprawdę wyglądało super. Ja pamiętam, jak przychodzili do mnie koledzy właśnie i Złota Piątka w ogóle to był taki kartridż, gdzie można było tak poszpanować przed kolegami i pokazać właśnie, że Pegasus ma naprawdę bardzo, bardzo fajną grafikę. I tutaj też zobaczcie, piękny box, mówię, ich, ich nie przetrwało dużo. I tutaj akurat mam wydanie takie kompletne, czyli mamy też oprócz instrukcji, zobaczcie, mamy tutaj instrukcję, mamy kartridż z grą, już pokazuję, jak się prezentował. Dokładnie tak wyglądał ten kartridż. Mamy też piękny plakat. I to było coś takiego naprawdę niesamowitego, zobaczcie. W tych takich już trochę, trochę jeszcze czarno-białych latach dziewięćdziesiątych takie piękne, kolorowe plakaty robiły robotę. Naprawdę pamiętam, że miało się takie słomki, na których wieszało się plakaty. Także piękne, piękne wydanie kompletne. I też mówię, no akurat przy innych grach na Złotej Piątce ta gra no była dla mnie jedną ze słabszych, ale co nie zmienia faktu, że i tak była świetna. Zresztą każda gra na Złotej Piątce wydana właśnie oddzielnie już robiła robotę, a co dopiero jak, jakie to było szczęście, jak dostawało się w latach dziewięćdziesiątych właśnie Pegasusa z tą składanką. Tak naprawdę wiele opinii słyszałem, że wystarczał tak naprawdę Pegasus, wystarczała Złota Piątka i ewentualnie kartridż sto sześćdziesiąt osiem w jednym i naprawdę setki, setki godzin było zagospodarowanych. Następna gra z tej składanki, którą posiadam oddzielnie, to jest The Fantastic Adventure of Dizzy. Świetna przygodówka, ale bardzo trudna i tutaj niewątpliwie wielką barierą było, była bariera językowa, bo do tej gry, żeby przejść ją naprawdę, no trzeba było ten angielski znać. Ja wtedy angielskiego nie znałem w ogóle. Nie posiłkowałem się żadnymi słownikami, także dużo w tą grę, dużo w tą grę wtedy nie grałem. Bardziej robiła wrażenie fajna muzyka, grafika. Nadrobiłem to potem, przeszedłem tą grę sobie już będąc starszym osobnikiem. Tak się prezentował właśnie kartridż z grą. Zobaczcie, też pięknie, pięknie wyglądał i ja do dziś zresztą jak trzymam te kartridże, to nadal mam takie poczucie, że jest to produkt luksusowy. Mamy tutaj, to muszę pokazać, słuchajcie, o, jest, jest plakat. Jest plakat, który właściwie jest też mapą i są jakieś tutaj podpowiedzi i pod, podpowiedzi właśnie, jak, jak przejść grę, no ale no dzisiaj to już rozumiem mniej więcej, co tu jest napisane. W latach dziewięćdziesiątych po prostu był to ładny, był to ładny plakat. Mamy też instrukcję obsługi oczywiście, pięknie wydaną.
I tak się prezentuje właśnie The Adventure of Dizzy, The Fantastic Adventure of Dizzy. To, to jest akurat gra, która była wydawana na komputery ośmiobitowe. W, w ogóle Codemasters słynął z wydawania gier na początku na komputery ośmiobitowe. Jeśli chodzi o złote czwórki, różnego rodzaju składanki, tutaj dla przykładu wziąłem jedną kasetę z Commodore, którą mam w kolekcji. Masa wychodziła tych różnych składanek, Quattro Sports, Quattro Arcade i tak dalej, i tak dalej. I nawet w Polsce była też niezwykle popularna składanka Złota Czwórka. To jest tak naprawdę Quattro Adventure, ale była nazywana właśnie przez Złotą Piątkę, była nazywana Złotą Czwórką. Ja akurat w Złotą Czwórkę nie miałem okazji w dzieciństwie grać, ale zobaczcie, w odróżnieniu od Złotej Piątki ona też była wydawana w kartonowym opakowaniu. Też zawierała świetne gry, ale Złota Piątka no, była mimo wszystko raz, że jeszcze lepiej wydana, jeśli chodzi o opakowanie, no i zawierała pięć naprawdę super gier. Czyli mamy The Fantastic Adventure of Dizzy. Trochę się rozgadałem, ale jak widzicie, ja naprawdę lubię klimat Pegasusa i w sumie od tego zaczynałem swoją karierę kolek- kolekcjonera. No i kolejną grą ze tej składanki to jest akurat moja ulubiona gierka, to mamy The Ultimate Stuntman. Według tego, według tego, <laughs> tej instrukcji z lat dziewięćdziesiątych nazywa się to, jest to Mistrz Kaskader. Polecam w ogóle przeczytać kiedyś tą instrukcję, jak nie mieliście okazji. O, zobaczcie, tak też ciekawostek, na końcu tej instrukcji chociażby była taka reklama, nie wiem, zrobiona na Xero, Pegasusa I Q pięćset dwa. Była też reklama kultowego pisma Top Secret. No, niesamowity urok lat dziewięćdziesiątych. Miało to wtedy wielką wartość i do dziś ma, szczególnie kolekcjonerską. I moja ulubiona gra właśnie The Ultimate Stuntman, do dziś ją bardzo lubię, była, jest bardzo, bardzo trudna, ale miała świetną grafikę i tak naprawdę mamy tutaj grę taką, można powiedzieć, wielogatunkową, bo zaczynamy od jazdy samochodem, potem wspinamy się, jest platformówka, latamy lotnią. Między levelami też pamiętam świetne przerywniki były takie, się rozbrajało bombę. Trzeba było rozbrajać bombę, taka trochę łamigłówka matematyczna. Tutaj zresztą z tyłu widać, są pokazane takie screeny z tych różnych, z różnych etapów. Także jest to zdecydowanie moja ulubiona, ulubiona gra. Zobaczcie, że tutaj nawet ktoś na żywca przeniósł tą, tą okładkę z tej wersji amerykańskiej, bo tu widać kartridż na, na N E S-a tak naprawdę. Jakby, więc, więc było to robione trochę szybko, co nie zmienia faktu, że, że i tak jest to bardzo, bardzo piękne, piękne wydanie. Nie wiem, czy tutaj jest... Tak, tutaj nie mam niestety plakatu, ale zobaczcie, tak wyglądał kartridż z tą grą, tak się prezentował. O, tak to wygląda. I tutaj mamy instrukcję. I tutaj mamy też instrukcję do tej gierki. Także tak się prezentuje kolekcja tych gier wydanych oddzielnie. Bardzo się cieszę, że udało mi się to jeszcze kupić w takich czasach, gdzie naprawdę było to pięć razy tańsze niż dzisiaj. Dzisiaj ciężko jest w ogóle na Allegro znaleźć aukcje, gdzie są sprzedawane kompletne te gry oddzielnie, a jak już się pojawiają, to ceny dochodzą nawet do tysiąca złotych i lepiej. I to tyle tak naprawdę. Jak zawsze liczę bardzo na Wasze komentarze. Zapraszam do oglądania innych odcinków serii Moja Kolekcja. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was. Cześć, trzymajcie się.